Spożywanie cebuli w określony sposób może przynieść niesamowite korzyści zdrowotne, które sprawią, że poczujesz się o 10 lat młodziej i poprawisz swoje ogólne samopoczucie. Metody te mogą również pomóc w leczeniu różnych chorób w organizmie, ale ważne jest, aby zastosować właściwe podejście i wybrać odpowiedni rodzaj cebuli, co wyjaśnimy w tym filmie. Zanim zaczniemy, jeśli próbowałeś używać cebuli dla korzyści zdrowotnych, polub ten film, aby pokazać swoje zainteresowanie. Jeśli jesteś nowy na naszym kanale, zasubskrybuj i włącz dzwonek powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Działanie przeciwcukrzycowe. Surowa cebula doskonale kontroluje poziom cukru we krwi, szczególnie u osób cierpiących na cukrzycę. Przegląd z 2013 roku w Preventive Nutrition and Food Science podkreśla przeciwcukrzycowe właściwości cebuli ze względu na jej aktywne związki. Kwercetyna, silny przeciwutleniacz zawarty w cebuli, pomaga organizmowi lepiej reagować na insulinę i kontrolować poziom cukru we krwi. Inne związki zawierające siarkę, takie jak sulfotlenki cysteiny i metionina, tworzą korzystne substancje, gdy cebula jest cięta lub żuta, pomagając obniżyć poziom cukru we krwi poprzez zwiększenie uwalniania insuliny i poprawę zarządzania glukozą. Flawonoidy, takie jak rutyna, również wspomagają kontrolę poziomu cukru we krwi, poprawiając profil lipidowy krwi i wzmacniając obronę antyoksydacyjną. Podsumowując, surowa cebula może naturalnie pomóc w leczeniu cukrzycy poprzez zwiększenie odpowiedzi insulinowej, regulację poziomu cukru we krwi i wspieranie ogólnego zdrowia metabolicznego, zwiększanie poziomu testosteronu. Cebula jest bardzo korzystna dla mężczyzn, ponieważ zwiększa produkcję testosteronu i poprawia krążenie krwi w organizmie. Ten zwiększony przepływ krwi skutkuje zwiększoną energią i witalnością. Flawonoidy zawarte w cebuli pomagają zwalczać choroby, które zmniejszają przepływ krwi, a także poprawiają jakość nasienia. Cebula jest bogata w witaminę B1, która dostarcza energii plemnikom, oraz witaminę B2, która zwalcza wolne rodniki, które mogą szkodzić zdrowiu plemników. Ponadto cebula może zmniejszyć ryzyko powiększenia prostaty.
Poprawa kondycji włosów. Sok z cebuli ma wiele skutecznych właściwości i istotnych związków, które wzmacniają mieszki włosowe i leczą problemy skóry głowy. Bogata w siarkę cebula pomaga stymulować krążenie krwi w skórze głowy i zwiększa dopływ tlenu do mieszków włosowych, co wzmacnia cebulki włosów i wspomaga ich wzrost. Siarka zwiększa również gęstość włosów i leczy infekcje grzybicze lub bakteryjne skóry głowy, które mogą powodować uszkodzenie i wypadanie włosów. Dodatkowo sok z cebuli jest wysoce skuteczny w zwalczaniu i eliminowaniu łupieżu. Poprawa stanu skóry. Cebula jest bogata w witaminy E i A, które pomagają chronić skórę przed drobnymi zmarszczkami i zmniejszają widoczność oznak starzenia. Przeciwutleniacze zawarte w cebuli zapobiegają powstawaniu zmarszczek i promują młody wygląd. Dodatkowo witamina C zawarta w cebuli poprawia zdrowie skóry, nadając jej świeżość i blask, jednocześnie pomagając wyeliminować ciemne plamy i przebarwienia. Cebula ma również silne właściwości antybakteryjne, dzięki czemu jest skuteczna w leczeniu trądziku i bakterii. Ich wysoka kwasowość może również przyczynić się do usunięcia pieprzyków na skórze. Właściwości przeciwzapalne. Surowa cebula świetnie nadaje się do zmniejszania stanów zapalnych ze względu na kilka ważnych związków. Kwercetyna, flawonoid, występujący w dużych ilościach w cebuli, jest szczególnie dobry w zmniejszaniu stanu zapalnego. Działa poprzez blokowanie enzymów powodujących stany zapalne i zatrzymywanie czynników takich jak leukotrieny i prostaglandyny. Badanie z 2022 roku opublikowane w czasopiśmie Molecules wykazało skuteczność kwercetyny w zarządzaniu stanem zapalnym, co sugeruje, że może ona pomóc w różnych chorobach zapalnych. Cebula zawiera również tiosulfiniany, które są związkami siarki o właściwościach przeciwzapalnych. Związki te zmniejszają produkcję cytokin, które odgrywają główną rolę w stanach zapalnych. Związki siarki zawarte w cebuli pomagają również w detoksykacji organizmu, co może zmniejszyć stan zapalny wywołany przez toksyny. Regularne spożywanie surowej cebuli może pomóc w radzeniu sobie z przewlekłym stanem zapalnym i zapobieganiu chorobom, takim jak choroby układu krążenia i zapalenie stawów.
Połączenie przeciwutleniaczy i związków siarki w surowej cebuli sprawia, że jest ona doskonałym wyborem do zmniejszania stanu zapalnego i wspierania ogólnego stanu zdrowia. Wspomaga zdrowie serca. Surowa cebula jest bogata w związki, które wspierają zdrowie serca. Jednym z kluczowych składników jest kwercetyna, przeciwutleniający flawonoid, znany z obniżania wysokiego ciśnienia krwi, istotnego czynnika ryzyka chorób serca. Badanie przeprowadzone w 2010 roku w Journal of Agricultural and Food Chemistry wykazało, że kwercetyna skutecznie obniża ciśnienie krwi u osób dorosłych z nadciśnieniem. Cebula zawiera również związki siarki, takie jak tiosulfiniany i cepaeny, które mają właściwości przeciwzapalne, które pomagają zmniejszyć przewlekły stan zapalny, czynnik chorób serca. Ponadto związki siarki organicznej w cebuli są powiązane z lepszym zdrowiem serca poprzez obniżenie poziomu cholesterolu i poprawę ogólnej funkcji naczyń krwionośnych. Badanie przeprowadzone w 2020 roku Frontiers in Nutrition wykazało, że związki siarki organicznej pomagają zmniejszyć sztywność naczyń krwionośnych, poprawiając zdrowie tętnic i zapobiegając chorobom serca. Podsumowując, związki znajdujące się w surowej cebuli oferują naturalny i skuteczny sposób wspierania zdrowia serca. Włączenie surowej cebuli do diety może zapewnić znaczące korzyści dla układu sercowo-naczyniowego, co czyni ją doskonałym wyborem dla diety zdrowej dla serca. Działanie przeciw otyłości. Surowa cebula zawiera związki takie jak kwercetyna i glukozydy kwercetyny, które pomagają zwalczać otyłość. Badanie przeprowadzone w 2020 roku w Journal of Inflammation Research wykazało, że kwercetyna poprawia metabolizm lipidów i zmniejsza stan zapalny, co jest kluczowym czynnikiem w leczeniu otyłości. Glukozydy kwercetyny pomagają również regulować poziom cukru we krwi i poprawiają zdrowie metaboliczne. Flawonoidy te wpływają na akumulację tłuszczu i zużycie energii, a nie tylko na spożycie kalorii. Dodanie surowej cebuli do diety może poprawić zdrowie metaboliczne i pomóc w kontroli wagi. W połączeniu ze zbilansowaną dietą i zdrowym stylem życia, surowa cebula jest przydatnym narzędziem w walce z otyłością, oferując więcej niż tylko smak. Działanie przeciwdrobnoustrojowe. Ostatnie badania pokazują, że surowa cebula ma silne właściwości przeciwdrobnoustrojowe.
Badanie z 2022 w Food Frontiers podkreśliło związki takie jak onionina A i sulfotlenki cysteiny, które hamują wzrost różnych bakterii, w tym szczepów opornych na antybiotyki. Cebulina A, związek siarki, zaburza ściany komórkowe bakterii, utrudniając ich wzrost i przetrwanie. Kwercetyna i jej pochodne, takie jak kwercetyno-3-glukozyd i kwercetyno-4-glukozyd, również znacząco przyczyniają się do przeciwdrobnoustrojowego działania surowej cebuli. Te flawonoidy zakłócają działanie błon mikrobiologicznych i hamują enzymy bakteryjne kluczowe dla infekcji i przetrwania. Połączone działanie tych związków sprawia, że surowa cebula jest potężnym, naturalnym środkiem zmniejszającym obecność drobnoustrojów i zwiększającym bezpieczeństwo żywności. Włączenie surowej cebuli do diety może pomóc w zarządzaniu i zapobieganiu infekcjom mikrobiologicznym, wykorzystując jej właściwości przeciwdrobnoustrojowe dla lepszego zdrowia. Neuroprotekcja. Surowa cebula jest bogata w związki, które chronią mózg, co czyni ją ważną w neurobiologii żywieniowej. Kwercetyna i jej pochodne, takie jak kwercetyno-3-glukozyd i kwercetyno-4-glukozyd, są kluczowe dla neuroprotekcji ze względu na ich właściwości przeciwzapalne i przeciwutleniające. Pomagają one zwalczać stres oksydacyjny i stany zapalne, które przyczyniają się do chorób takich jak choroba Alzheimera i Parkinsona. Badanie z 2021 roku, opublikowane w Journal of Clinical Biochemistry and Nutrition, wykazało, że kwercetyna z cebuli może zmniejszyć związany z wiekiem spadek funkcji poznawczych poprzez ochronę neuronów i poprawę funkcji mózgu. Cebulina A, inny związek siarki, pomaga zapobiegać zaburzeniom neurodegeneracyjnym, chroniąc przed stanem zapalnym i uszkodzeniem neuronów. Sulfotlenki cysteiny zawarte w cebuli pomagają w tworzeniu glutationu, przeciwutleniacza o kluczowym znaczeniu dla ochrony przed uszkodzeniem komórek mózgowych. Związki te wspólnie wspierają zdrowie mózgu i oferują strategię zapobiegawczą przeciwko pogorszeniu funkcji poznawczych. Włączenie surowej cebuli do diety może znacząco wpłynąć na zdrowie neurologiczne, wspierając funkcjonowanie mózgu i chroniąc przed pogorszeniem funkcji poznawczych.
Podkreśla to znaczenie wyborów żywieniowych dla utrzymania i poprawy zdrowia mózgu. Ochrona wątroby i nerek. Surowa cebula wspiera zdrowie wątroby i nerek dzięki bogatym związkom bioaktywnym, w tym cebulinie A, kwercetynie i sulfotlenkom cysteiny. Badanie przeprowadzone w 2018 w Indian Journal of Clinical Biochemistry wykazało, że cebula A zmniejsza stan zapalny i stres oksydacyjny w wątrobie, łagodząc uszkodzenia wątroby poprzez obniżenie cytokin prozapalnych i zwiększenie aktywności enzymów przeciwutleniających. Kwercetyna i jej pochodne, takie jak kwercetyno-3-glukozyd i kwercetyno-4-glukozyd, są niezbędne dla zdrowia nerek. Zapobiegają zwłóknieniu i poprawiają czynność nerek poprzez modulowanie szlaków zwłóknienia tkanek i neutralizowanie szkodliwych wolnych rodników w tkankach wątroby i nerek. Zawarte w cebuli sulfotlenki cysteiny wytwarzają tiosulfiniany i inne związki siarki o właściwościach przeciwutleniających i przeciwzapalnych, wspomagając detoksykację wątroby. Regularne spożywanie surowej cebuli może naturalnie wspomagać pracę wątroby i nerek, chroniąc i poprawiając ich zdrowie. Ochrona układu oddechowego. Surowa cebula jest pełna związków, które wspierają zdrowie układu oddechowego, w szczególności kwercetyny i sulfotlenków cysteiny. Kwercetyna, silny przeciwutleniacz, ma silne właściwości przeciwzapalne, które mogą pomóc złagodzić astmę i zapalenie oskrzeli poprzez zmniejszenie produkcji histaminy i reakcji alergicznych. Sulfotlenki cysteiny, odpowiedzialne za ostry zapach cebuli, mają właściwości mukolityczne, które pomagają rozbijać śluz i oczyszczać drogi oddechowe, co jest korzystne w przypadku zastoinowych chorób układu oddechowego. W badaniu z 2023 roku opublikowanym w Journal of Nutrients odnotowano skuteczność tych związków w zapobieganiu stanom zapalnym w infekcjach dróg oddechowych. Cebula zawiera również flawonoidy, takie jak kwercetyno-3-glukozyd i kwercetyno-4-glukozyd, które wzmacniają obronę antyoksydacyjną przed patogenami układu oddechowego. Ta wielowarstwowa obrona pomaga radzić sobie z objawami i wspiera układ odpornościowy w walce z infekcjami dróg oddechowych. Włączenie surowej cebuli do diety może naturalnie poprawić zdrowie układu oddechowego poprzez poprawę funkcji płuc i ochronę przed infekcjami, co czyni ją cennym dodatkiem do diety ukierunkowanej na zdrowie układu oddechowego.
Ochrona układu trawiennego. Dieta bogata w cebulę korzystnie wpływa na układ trawienny ze względu na zawartość błonnika i związków bioaktywnych. Błonnik zawarty w cebuli działa jak prebiotyk, promując wzrost pożytecznych bakterii jelitowych i zapewniając płynne trawienie. W badaniu Frontiers in Nutrition z 2021 zwrócono uwagę na onioninę A, związek siarki zawarty w cebuli, który chroni przed infekcjami żołądkowo-jelitowymi i wspiera integralność wyściółki jelit, poprawiając zdrowie układu pokarmowego. Cebula zawiera również kwercetynę i jej pochodne, takie jak kwercetyno-3-glukozyd i kwercetyno-4-glukozyd. Te flawonoidy mają właściwości przeciwzapalne, które zmniejszają stan zapalny jelit i pomagają radzić sobie z takimi schorzeniami jak zespół jelita drażliwego IBS. Kwercetyna moduluje również mikrobiotę jelitową, przyczyniając się do zrównoważonego ekosystemu trawiennego. Włączenie cebuli do diety może w naturalny sposób wspierać i poprawiać zdrowie układu trawiennego, co czyni ją cennym dodatkiem do diety skoncentrowanej na zdrowiu jelit. Ulga dla alergików. Surowa cebula może pomóc złagodzić objawy alergii dzięki związkom takim jak kwercetyna i glukozydy kwercetyny. Badanie przeprowadzone w 2016 roku w Molecules wykazało, że kwercetyna zapobiega uwalnianiu histaminy, zmniejszając reakcje alergiczne poprzez stabilizację komórek tucznych. Cebula zawiera również sulfotlenki cysteiny, które mają działanie przeciwzapalne, co może pomóc w łagodzeniu alergii poprzez oczyszczanie dróg oddechowych. Ponadto flawonoidy, takie jak rutyna, wzmacniają działanie przeciwzapalne i przeciwutleniające kwercetyny, czyniąc ją bardziej skuteczną w walce z alergiami. Spożywanie surowej cebuli może stanowić naturalne lekarstwo na alergię, wykorzystując jej właściwości przeciwhistaminowe, przeciwzapalne i przeciwutleniające w celu uzyskania optymalnej ulgi. Poprawa snu. Cebula jest bogata w składniki odżywcze i naturalne przeciwutleniacze, w tym tryptofan, aminokwas, który wspomaga produkcję hormonu melatoniny w organizmie. Melatonina odgrywa kluczową rolę w zmniejszaniu trudności ze snem i pomaga mózgowi osiągnąć głęboki sen. Spożywanie cebuli przed snem może przyczynić się do lepszej jakości snu, zmniejszenia bezsenności i obniżenia poziomu stresu. Ponadto błonnik pokarmowy i witamina C zawarte w cebuli pomagają obniżyć poziom stresu wieczorem, co dodatkowo pomaga w poprawie snu.
Poprawa zdrowia kości. Badania pokazują, że związki zawarte w cebuli znacząco poprawiają zdrowie kości. Badanie przeprowadzone w 2009 roku w Journal of Menopause wykazało, że codzienne spożywanie cebuli poprawiło gęstość kości u kobiet w wieku 50 lat i starszych. Wynika to z bioaktywnych związków, takich jak kwercetyna i jej pochodne, które mają właściwości przeciwutleniające, które zmniejszają stan zapalny i stres oksydacyjny, pomagając zapobiegać niszczeniu kości. Cebula zawiera również sulfotlenki cysteiny i inne związki siarki, które korzystnie wpływają na metabolizm tkanki łącznej i kości. W szczególności kwercetyna hamuje osteoklastogenezę, proces rozpadu tkanki kostnej, pomagając utrzymać gęstość i wytrzymałość kości. Dodatkowo rutyna zawarta w cebuli wspomaga regenerację kości i zmniejsza ryzyko złamań. Odkrycia te podkreślają rolę cebuli w promowaniu zdrowia kości i utrzymaniu integralności szkieletu. Włączenie surowej cebuli do diety może pomóc w utrzymaniu mocnych kości i zapobieganiu schorzeniom związanym z kośćmi, szczególnie w przypadku osób zagrożonych utratą gęstości kości. Jej bogata zawartość flawonoidów i związków siarki oferuje naturalny sposób na wsparcie i poprawę zdrowia kości.
Poprawa zdrowia wzroku. Włączenie surowej cebuli do diety.
Może poprawić zdrowie wzroku dzięki korzystnym związkom, takim jak kwercetyna i sulfotlenki cysteiny. Kwercetyna, silny przeciwutleniacz zawarty w cebuli, chroni przed stanami zapalnymi oczu i zmniejsza ryzyko zaćmy. Badanie przeprowadzone w 2021 w Antioxidants wykazało, że kwercetyna w diecie pomaga radzić sobie ze stresem oksydacyjnym i łagodzi choroby oczu związane z wiekiem. Sulfotlenki cysteiny, które nadają cebuli ostry zapach, mają kluczowe znaczenie dla zdrowia oczu, ponieważ są prekursorami glutationu. Glutation jest ważnym przeciwutleniaczem w oku, który chroni soczewkę przed uszkodzeniem oksydacyjnym i zapobiega zaćmie. Włączenie surowej cebuli do diety wspiera i zachowuje zdrowie wzroku, chroniąc przed stresem oksydacyjnym i związanymi z wiekiem problemami ze wzrokiem. Zapobieganie nowotworom. Surowa cebula zawiera bioaktywne związki, które mogą pomóc w zapobieganiu nowotworom. Należą do nich flawonoidy, takie jak kwercetyna i jej pochodne, oraz związki siarki, takie jak sulfotlenki cysteiny i cebulina A.
Badanie z 2019 roku w Phytotherapy Research podkreśliło, że te flawonoidy hamują wzrost i proliferację guza. W szczególności kwercetyna indukuje apoptozę, zaprogramowaną śmierć komórki, w komórkach nowotworowych i hamuje angiogenezę, tworzenie nowych naczyń krwionośnych, których potrzebują guzy. Cebulina A okazała się obiecująca w zwalczaniu raka jajnika. Badanie przeprowadzone w 2016 w czasopiśmie Scientific Reports wykazało, że onionina A ingeruje w mikrośrodowisko guza, utrudniając komórkom nowotworowym proliferację i inwazję na zdrowe tkanki. Sulfotlenki cysteiny w cebuli tworzą związki siarki organicznej podczas siekania lub żucia, które mają właściwości chemoprewencyjne. Związki te pomagają w detoksykacji czynników rakotwórczych i wzmacniają obronę antyoksydacyjną. Ogólnie rzecz biorąc, synergistyczne działanie tych związków sprawia, że surowa cebula jest cennym dodatkiem do diety zapobiegającej nowotworom. Włączenie surowej cebuli może zapewnić naturalne podejście do profilaktyki raka, wykorzystując jej silne właściwości przeciwutleniające, przeciwzapalne i chemoprewencyjne. Wybór odpowiedniego rodzaju cebuli dla korzyści zdrowotnych. Rodzaj wybranej cebuli może wpływać na uzyskiwane korzyści zdrowotne, ponieważ różne cebule zawierają różne poziomy korzystnych związków. Ogólnie rzecz biorąc, czerwona cebula jest uważana za najzdrowszy wybór ze względu na wyższą zawartość przeciwutleniaczy, zwłaszcza kwercetyny i antocyjanów, które nadają jej charakterystyczny kolor. Żółta cebula jest również dobrym wyborem, ponieważ ma wysoki poziom flawonoidów i związków siarki, które przyczyniają się do wielu korzyści zdrowotnych. Biała cebula, choć ma nieco niższą zawartość tych związków, nadal jest zdrowym wyborem i może być łatwiejsza do strawienia dla niektórych osób. Ilość surowej cebuli, którą należy spożywać, zależy od ogólnej diety i stanu zdrowia. Ogólnie rzecz biorąc, spożywanie około pół do jednej surowej cebuli dziennie może zapewnić korzyści zdrowotne bez powodowania dyskomfortu trawiennego. Włączenie cebuli jako regularnej części diety, zamiast okazjonalnego spożywania dużych ilości, jest bardziej korzystne dla trwałych efektów zdrowotnych. Drodzy widzowie, to wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten film, daj mu kciuka w górę i podziel się nim ze znajomymi. Chętnie poznamy Twoje opinie w sekcji komentarzy. Jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij włączyć dzwonka powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Dziękujemy za oglądanie i do widzenia.